Cześć, dzień dobry moi drodzy, zapraszam na niedzielny odcinek. Mam nadzieję, że z takimi samymi albo nawet lepszymi emocjami, jak to było wczoraj. Jak ktoś nie widział, to zapraszam na odcinek. Fajna wygrana się trafiła. A na dzisiaj przygotowałem też miks za osiemdziesiąt osiem złotych. Zaczniemy szczęśliwymi liniami z numerem siedemnastym. Dalej mamy zdrapki za pięć, czyli laki koniczyna. Tutaj portfel zielonych i białe złoto. Mam aż pięć zdrapek za dziesięć. No wczoraj ładnie dawało, więc dzisiaj wybrałem więcej. Miejmy nadzieję, że się passa będzie utrzymywać. Szesnastka to mamy szery trzy siódemki, czwórka to jadę do Vegas. Zodiak to numer dwudziesty pierwszy, wielka czarna perła dwójka i tak samo dziki cash. No i mega linię już widzieliście wczoraj. Numerek czeka na wydrapanie siódmy, także niech się zadzieje tutaj też pozytywnie. No to zapraszam. Tak więc pierwsze dwa symbole, jakie znajdziemy tutaj, to winogrono i księżyc. Winogrono jest, tylko jedno, nie, jest drugie. Czy jeszcze coś? Nie. Księżyc? Nie. Także stabilnie. Gruszka i słońce. Słońce jedno, drugie. Gruszka też się znalazła. No dobra, coś tu się powoli dzieje. Podkowa i krab. Krab tu i tu jest podkowa i tutaj kolejne dwie. O kurde, kurde, niesamowite. Może teraz coś z tej strony. Korona wiśnie. I co? No ani tego, ani tego. Jest grubo. Serce i tęcza. Tęczę mamy. Czy jest jakieś serducho? Nie. Słoń i diament. Słonik tu, słoń tu i diament obok zaraz. Tu kolejny słoń. I tyle. Trefl i pomarańcza. Tak. Dalej mamy pik i klucz. Też się widzę, coś znalazło. Dobrze, dobrze, dobrze. Tu jeszcze klucz, ok. Jabłko kości. Mm, tu kości. O, mamy linię. Nieprawdopodobna sytuacja. No to widzę, że passa trwa od wczoraj. Jabłko tu, jabłko tu jeszcze. Dobra, tyle. Kwiat i śliwka.
Tu jest kwiat, ale nic to nie daje więcej. Dobrze, a ostatnie dwa symbole to arbuz i truskawka. Truskawka tu, arbuz jest tutaj, tu jest arbuz i to będzie tyle, nie? Tych symboli tutaj nie było. Dobra, co pod linią? trzy złote. No, jak już się coś trafi, to więcej nic nie chcę. D D się potwierdza, także też pozytywny aspekt taki, że zaczynamy od wygranej. Dobrze, szukamy biedronek zgodnie z logiką. Jest biedronka. O proszę, jak się dobrze nam ten odcinek zaczyna. Kurde. Druga z rzędu wygrana. Dobra, więcej biedronek nie ma, jest tylko tutaj. I mamy piąteczkę. Fajnie. No, zobaczmy, szery. Na nią nie ma mocnych, ale może jeszcze na wajbie wygranych coś tutaj wydrapiemy. O, niesamowite, moi drodzy. No, widzę, że się utrzymuje to szczęście. I druga siódemka. Nie, no to, to jest tak jak wygrać główną pięć razy z rzędu. <laughs> Pięknie. Dobra, sprawdzamy. Dyszki, czy może coś więcej? Dyszka i dyszka. dwadzieścia złotych, ale no. To w ramkę i na ścianę. I trzecia z rzędu wygrana. No, niedziela widzę też dopisuje. No chyba, że się nagle coś stanie i już pustaki polecą, ale trzymajmy dobry tutaj fluid. <laughs> trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzydzieści cztery i siedemnaście nie ma. Zobaczmy co dalej. dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, no to tak wszystko już obok niestety. I ostatnia linia. Może jakieś pojedyncze coś wyskoczy. Nie, nie zdarzyło się. Dobra, czyli tu już mamy zdrapkę przegraną. Ok, szukamy dolarków, jadę do Vegas. Czy uda się trafić chociaż jeden? Karo, słońce, cytryna, trefl i ananas. Palma, wiśnie, tu mamy piłkę i ostatnie pola. No, niestety. No to teraz szukamy gwiazdek. Niestety panny nie było w momencie zakupu. Ale może tutaj się trafi jakaś szczęśliwa gwiazdka. O, proszę bardzo, mówisz i masz, jest wygrana.
Jednorożec. Tutaj mamy kotwicę, jest statek. Fajne symbole, podobają mi się. I jeszcze mamy delfina. Także tyle. Wracam do gwiazdki i wydrapuję co? No dyszkę. Fajnie. Także co, połówka już jest? No, jeszcze nie. Ale przed nami parę zdrapek. Ostatnia za piątkę to białe złoto. I zobaczmy. pięćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć. No krążą, ale może jakaś się wstrzeli. czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, dziewiętnaście. Niestety. Także dzisiaj tylko jedna zdrapka za pięć złotych się okazała trafiona. Przed nami jeszcze dwie za dziesięć. Może tutaj dolarek wpadnie, jak w Vegasie nie chciał. Mm, podkowa. Prezent, klucz, trofeum i dolarek. Superowsko. Także już połówka jest. Wczoraj duży plus, także weekend mega udany. I dyszka kolejna do kolekcji. Dobra, no to szukamy worków bądź dzikiego zwierza, tego tygrysa wyczekiwanego. Biedronka, rower, truskawka, kwiat, balsam, gwiazda. No, tych gwiazd jest sporo. Na szczęście się w Zodiaku trafiła. Słońce, liść i ostatnie już tutaj pola, koala. Tak zawsze na pierwszy rzut oka myślę, że to już jest ten wygrany symbol, ale niestety, no i tutaj jak widzieliście, nic się nie trafiło. Także, moi drodzy, zostaje ostatnia zdrapka, jaką jest megalinia, jaką są megalinie. Także drapiemy. Numerek siódmy na pokładzie i przyjdzie co wydrapać. Popcorn albo rower. Albo to i to. Popcorn i rower. Szukamy dalej symboli. No i co? Tu mamy jeszcze jeden rower, ale tylko tyle. No także początek dość kiepski, ale może ostatecznie się trafi. Trzy tylko symbole wystarczą, żeby linię trafić. A mamy ich tutaj aż dwadzieścia osiem. Piłka i gwiazda. I tego się trzymamy. Piłka tutaj. Jest gwiazda. I co? Tyle? No, jakoś tak niemrawo widzę, zaczynamy. Chyba że coś oczywiście przeoczyłem, ale to się w trakcie zabawy znajdzie. Biedronka i diament. Dobrze, tu mamy diamencik. Tutaj mamy diament kolejny.
Tu już nic nie widzę, ale diament jest jeden, drugi i tutaj mamy jeszcze jeden diament. Dobrze, także tyle na początek chyba. A, jeszcze, jeszcze jest diament, dobra, to tak może się zwolnię z tym drapaniem. Powoli, a dokładnie, nie? Kokos korona. Mhm. Tutaj mamy kokos. Korona jest, korona kolejna. Tutaj też. No tych, tych symboli znowu troszkę więcej, fajnie. Tu kolejna korona, o widzicie, więc troszkę się tu poczyściło z tych symboli. O, jeszcze kokos był właśnie. To, co mówiłem przed chwilą. Łódź i auto. Także zobaczmy, autka są. O, jest tu i łódź, dobrze. Tu jest kolejna. Tu mamy auto, tu kolejne auto. I chyba tyle. Dobrze. Co tam dalej los przyniesie? Serce i flaminga. Mhm. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic i tu nic. Klucz i pierścionek. Teraz taka sytuacja. Klucz, pierścionek. Będzie coś czy nie? Dobra, tyle. Kłódka i słońce. Słońce tutaj, tu kolejne. O, i tutaj jeszcze. Dobrze, bo słoneczka brakuje. Słońce tu. Coś tam jeszcze było kłódka, nie? Ale jej nigdzie nie widziałem. Także zaliczone te symbole. Tu jeszcze było słoneczko, ok. Wracamy. Teraz może po tej stronie. Liść i lody. Tutaj, o, właśnie mamy liść. Tutaj kolejny. Mm, mm, mm. Lody są. O, tutaj mamy też więcej. Dobrze. Tutaj mamy liścia. Tutaj kolejnego. O, i lody są też. Tutaj też. O, to się tak fajnie zacięło. No dobra. Tęcza i aparat. Foto. <clears throat> Tu jest foto. I tu mamy tęczę na dole. Także tyle. Żółw i szminka.
No i tak to właśnie z tymi dogrywkami jest. Trzeba lecieć, czas poświęcić, albo tyłek truć pani, żeby mi odkładała, a to i tak nigdy nic z tego nie ma. Także no chyba sobie na razie daruję te wszystkie dogrywki. Co ma wpaść na premierce, to wpadnie. Żółw, żółw i tutaj kolejny żółw. Ok. Wiśnie oraz pióro. Zobaczmy, czy coś się tutaj zmieni. Pióro tu, pióro tu. Tutaj już, o, tu mamy wiśnie, tutaj też wiśnie, ale to będzie tyle. Zobaczmy, motyl oraz moneta. No właśnie, motyl, moneta. Tutaj kolejna. Jest motyl, tu moneta. Jest motyl, tu kolejny. I tyle. Także dwa ostatnie symbole plus bonus ewentualny. Naszyjnik ananas. No i właśnie chyba nic z tego nie będzie. Tu jest naszyjnik. Tu kolejny naszyjnik. Tutaj też, o. No ale zawsze coś tam braknie, nie? Okej, jak nic nie pominąłem, to raczej wygranej nie ma. W bonusie mamy lustro, a kontrolne prawdę powiedzą dokładnie tak H D C. Ale i tak tragedii nie ma, bo połówka przekroczona. Dokładając do tego wczorajszy wynik, no to weekend wyszedł genialnie. Tylko przypomnę, trzy złote w szczęśliwych liniach, pięć złotych w Lucky Koniczynie. Tutaj mamy dwadzieścia złotych w zdrapce Sherry. No to to jest, to jest taka wygrana jak ta wczorajsza. <laughs> Zodiak dyszkę i wielka czarna perła dyszkę, czyli dwadzieścia, cztery, dwadzieścia, czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem złotych na osiemdziesiąt osiem. Także dziękuję. Weekend zaliczony bardzo pozytywnie. Mam nadzieję, że kolejne odcinki również będą na fajnym, dobrym bilansowo poziomie. Także trzymajcie o to kciuki. Jutro zapraszam na losy, we wtorek na kolejny zdrapkowy odcinek. Cześć!